LEGO Architecture dwa jeden zero dwa dwa Mauzoleum Lincolna. Przeznaczone dla osób od dwunastego roku życia. W zestawie znajdziemy elementy, z których zbudujesz mauzoleum Lincolna o wymiarach pięć na dziesięć na dziewięć centymetrów, który ma zdejmowany dach, statuę Abrahama Lincolna oraz tabliczkę z nazwą. Do zestawu została także dołączona książeczka z informacjami o projekcie, architekturze i historii budynku, tylko w języku angielskim. Tekst w pozostałych językach można pobrać ze strony lego kropka com łamane architektur. Zestaw składa się z dwustu siedemdziesięciu czterech elementów. Model, który możesz zbudować z elementów tego zestawu, to pomnik wystawiony na cześć szesnastego prezydenta Stanów Zjednoczonych Abrahama Lincolna. Sam budynek został zaprojektowany przez Henry'ego Bacona i wyglądem miał przypominać grecką świątynię. Oficjalna ceremonia przekazania mauzoleum amerykańskiemu narodowi odbyła się trzydziestego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, pięćdziesiąt siedem lat po śmierci Lincolna. Do dnia dzisiejszego jest chętnie odwiedzane przez turystów. Co ciekawe, to miejsce jest czynne całą dobę. Model LEGO szczegółowo odwzorowuje budowę w Waszyngtonie i ma także trzydzieści sześć kolumn w stylu doryckim, które mają symbolizować wszystkie stany należące do Unii w chwili śmierci Lincolna. Model ma także zdejmowany dach, dzięki czemu można zajrzeć do środka i zobaczyć umieszczoną w środku statuę Abrahama Lincolna, słynną rzeźbę autorstwa Daniela Chestera Frencha, która jest głównym elementem tego doskonale znanego amerykańskiego gmachu. Ten model świetnie przyozdobi Twoje biurko, ale także Twój pokój. Czy już wiesz, gdzie go postawisz?